Hej, jeśli jesteś troszkę kobieciarzem albo facetem, który troszkę ma doświadczenia, jeśli chodzi o kobiety, i kobieta o tym wie, to może ci zadać pytanie, dlaczego się akurat ze mną spotkałeś, dlaczego się ze mną umówiłeś? Bo to ją akurat ciekawi. To pytanie bardzo często może powstać u niej i może cię o nie <laughs> zapytać. Znaczy może cię w ten sposób zapytać, dlaczego akurat ja, dlaczego się ze mną spotkałeś? Przecież tam było tyle innych kobiet fajnych, fajniejszych albo ten. To pytanie jest bardzo podchwytliwe i tutaj pod tym pytaniem kryje się wiele, wiele różnych wątków. <clears throat> Co zrobić? Gdy kobieta zada ci pytanie, dlaczego się akurat ze mną spotkałeś? Przecież tam tyle było fajnych kobiet dookoła, a ty wybrałeś mnie.